Hej, cześć, witajcie, z tej strony Piachu i dziś witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy wbijać 15 tysięcy pucharków. Już brakuje mi 8. I gram sobie Nani i tak patrzę, a, trochę tak dziwnie grać. A tu wychodzę z gry, 42 pucharki. Bo miałem tu 50 równo. Bo grałem Ginem i wbiłem sobie na Ginie, czekaj, gdzieś Gin, właśnie 18 rangę, też nim dużo wbiłem pucharków, 40 coś. Potem grałem Rico i wbiłem sobie tylko 8 pucharków nim. Potem grałem MC, wbiłem 36. I teraz Nani. I że nam tyle brakuje, zagramy sobie Nani i wbijemy 15 tysięcy pucharków u mnie na tym koncie. Wreszcie będę miał 15 tysięcy. Wreszcie. Po tak długich dobijaniach. Czy tu nikogo nie ma? W ogóle Nani teraz mniej bije. Boję się, że tu ktoś jest. Nie, Karl. A, dobra, fajnie. Dobra, weź se to. Ej! Wow! Wow, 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 wow. Aj. To było złe. To było bardzo złe. Minus 3. No nie, dobra. Zagraj ponownie. Dobić teraz musimy 11. Ale to nic, bo to tylko do 15 tysięcy pucharków to naprawdę dużo. Ja grałem Nani bez wychodzenia z gry i też jedną grę przegrałem. Ale wbiłem 42 pucharki. Więc nie mówię, że było źle, bo zminusowałem 3 wtedy, więc bym zdobył... Oj, więc bym zdobył 45, gdybym nie zminusował wtedy. A, znaczy nie 45, jeśli bym tyle dostał, sorry, to może bym dostał nawet więcej, nie? Ale się biją, ale się biją. W ogóle patrzcie, celownik mam dotąd, a wali dalej. Ja pokazuję, a tu już jakaś zadyma jest. Ja nie jestem kamperem jak coś. Czasami tylko kampię, jeśli typ ma na przykład picie, to się chowam na jakiś krótki czas. Na przykład tyle, albo jak mam mało HP. Żebym nie zginął po prostu. Nie, jak to nie jestem kamperem, nie? O nie. Ej, mogła na mnie użyć, a nie na Karla. Chyba z nim walczy. Czy ona mnie w ogóle widziała? Czy on? Nie wiem właśnie. 5 HP!
5 HP zostało. A, już zginęła. Dobra. Nice. Tu ktoś jest. Ha! Ej, ej, ktoś tu jeszcze jest. Ej, trzecie miejsce. A, dobra, fajnie jeszcze. A, Barley jeszcze jest. Puścimy sobie to. Leci, leci! Jest! Jeszcze miałem picie. Tak to bym tyle nie zadał. O nie, po tamtej stronie. Dobra, idziemy. Bierę. I lecę. Dobra, chodź tu. Ginem w ogóle grałem i wiecie, jak kozacko mi wychodziła gierka? No o nie, no zmarnuje mi się picie. Dobra, trudno. I teraz mnie atakuje, i teraz mnie atakuje. Nie! Aj, dobra, drugie miejsce. Kurczę, ale nie udało mi się puścić dokładnie. Drugie miejsce i brakuje nam teraz... Teraz plus 5, trzech pucharków. Dobra, no to... Z Surge'em się nie opłaca, to jest trudno. Dobra, Ginem wam pokażę. Fajnie się gra. Trzech pucharków, czyli muszę mieć jakieś czwarte miejsce. Czwarte miejsce da mi 4 na takich pucharkach, więc to też jest no, dobre. Tylko czwarte miejsce da mi 4 i piąte chyba 0 albo plus 2. Nie wiem dokładnie. Albo plus 3 też w sumie. Ale nie wiem. <clears throat> Bardziej o czwarte bym wolał mieć. Dużo, dużo w ogóle teraz jest. Sorry, to z Messengera. Dużo teraz jest w ogóle tego. To znaczy nie dużo, tylko mało Gene bije. O to mi chodziło. Mało Gene bije, ale potem już to on nie jest taki słaby. Potem już Gene nie jest taki słaby. O, dobrze. Jeszcze tylko kilka osób jakby zginęło. Bo raz miałem kurde 10 power cubesów, bo wszystkich zabiłem. A miałem jednego do tych i tak to wszystkich <laughs> zabijałem i od nich zebrałem te power cubes. O nie, picie. I co? I sobie? Tara ma picie, to tu się schowam na razie. Aj, nie trafiłem.
Nie! Aj! Dobra, piąte. Nie, nie udało się. Jeszcze raz będę <laughs> zdenerwowany. Jeszcze raz będziemy musieli. Jednego brakuje. Ej, słuchajcie. Piąte miejsce. I będę to miał. Będę to miał już. Piąte miejsce i będę miał 15 tysięcy pucharków. A dobra, zostawię to, bo jeszcze mnie zabije. Ale się cieszę. I takie, jeszcze szósteczka. Mogę mieć albo gadżet do... Nie, do 8-bita nie, bo nie ulepszyłem. No co jest, no? No i zginę, kurde. No i mogę mieć gadżet albo... A zresztą minus 5 jeszcze. To ile? A, 6. A. Mogę mieć albo gadżet do... Albo Star Power do Brocka. Kto ma dwa gadżety? Albo gadżet do... Czekaj się, nie. Albo gadżet do Mortisa. Drugi. Albo gadżet drugi do Crowa. Uff, albo postać. W ogóle dziś miałem sen, że dropłem Maxi Spike'a. Dziwne to było. A w ogóle nawet w sklepie jest Spike do kupienia. Sobie go potem możemy wypróbować. Dobra, słuchajcie, może ja w takim razie wezmę Jessie. 6 pucharków, muszę mieć trzecią. Dobra, słuchajcie, wrócę do was za niedługo, żeby wam nie przedłużać. Dobra, słuchajcie, widzicie, że wróciłem, ale będę miał przypał, no. Czwarte. Dobra, wróciłem, nie kampiłem, walczyłem. Nie, nie będę miał, bo 6 brakuje, no. Czyli jednego. Nie kampiłem, tylko walczyłem, bo <laughs> patrzcie, co jest. I w ogóle 5 skina, to wy wiecie. I tego. A, dobra, Barley. Może być trudno, chociaż piąte teraz muszę mieć. Błagam, nie skin wcześniej. Ale to dziś teraz tak brakuje mi jednego pucharka, kilku. Przegrywam. To jest właśnie takie wkurzające. Jeśli wam się tak też zdarzało, zdarza nadal, to napiszcie w komentarzach. O Barley. Elon. Zginę, nie. Zginę! Ja nie mogę. Jeszcze, dobra, 3, bo mam na nim małą rangę. To dobrze, 4, ale... Kurczę, ale źle idzie, no. Moje staty. Staty. Pa, najwięcej.
Dobra, nie mam kim grać. Dosłownie, nie wiem. Mogę wziąć sobie nawet Gale'a na zadymę, albo teraz Gale'a nawet spróbuję. Czy czwarte miejsce? Ale mi słabo idzie w ogóle. Czwarte miejsce muszę mieć chociaż. Dobra, team. Dobra, masz szczęście. Okej. Okej. Mamy team. Tylko nie chodź za mną, bo ty robisz fake teama, jak chodzisz za mną. Każdy jak chodzi za tobą, za kimś, to robi fake teama. Ja tak zbytnio nie robię, tylko odchodzimy, że się zostawiam. Jezus Maria, idź sobie. Idź sobie. Moje. Idź sobie moje. <laughs> Zginął jeszcze. Bo dwie Jessie go otoczyły. Zginął jeszcze. Ja jeszcze zginął, nie? O, jeszcze czterech. Jakby poszło. Zginęło. Sprawdzam krzaki, bo ta mapa... Tutaj zawsze kampią, przy środkach, w tych krzakach, tych dużych. Tu gdzie jestem, o tam, gdzie walczą. I na górze jest, w takich samych miejscach, tyle że na górze. Jest! Mam! Mamy! A, chyba że mam jak 20, to ten. Ej, ale czterech chyba mi brakowało. Ale mamy to. Proszę, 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 powiedz, że to mamy. Nie wiem, ile mi brakowało. Nie mamy to! Równe 15 tysięcy nawet. Mamy to. Wreszcie. Udało się. Wreszcie się to udało. Wreszcie. To w ogóle karnecie dobry jestem też w sumie nawet. Nie wiem. Wy ocencie, jak chcecie. Piątka z tego mam nawet. Piątkę. Tu jest jedynka z tego, czyli mam największą z tego. Dobra, nie wiem, co będzie. Otworzyłem. No dobra, już. Przez przypadek klikłem i wyszła szóstka. Słuchajcie, ja chciałem wam powiedzieć, że szóstka była w megaboxie za Star Pointsy i wydropił mi gadżet do Mortisa. Jackie, Gale, Jean, Dynamike, Frank i Max! Co jest? Co jest? Co? O ja! O ja! O ja! Co jest?
Ja. Mam max. Jaki typ? Ej, o lol, o lol. Mam max. O lol. O lol. O lol. O lol. O lol. O ja. To jest mój kolega, ma drugie konto. To jest... Napiszę mu. Dobra, to ja będę się z wami żegnał. Trzymajcie się, cześć.